Brian Duleski z Able Distributors. Dziś chciałbym porozmawiać o bezprzewodowym przekaźniku I.O. HVAC Controls Wireless Relay Plus. Co to jest? To czterokanałowy przekaźnik bezprzewodowy. Przełącza się go między piecem a jednostką zewnętrzną, jednostką AC. Dlaczego? Cóż, w naszym świecie pompy ciepła stają się coraz bardziej popularne, rabaty, wydajność. Nigdy nie słyszeliśmy, aby rachunki za media spadały, one tylko rosną. Dlaczego więc nie uzyskać jak największej wydajności systemu? Często ludzie chcą mieć dwustopniową klimatyzację lub pompę ciepła, ale mają tylko dwa przewody niskiego napięcia. A jeśli piec znajduje się na poddaszu lub w wykończonej piwnicy, czasami wyprowadzenie większej liczby przewodów jest prawie niemożliwe. Teraz mamy opcję z Honeywell i ich IRM, ale wymaga to zmiany sytuacji termostatu, którą masz w domu. Więc z pompami ciepła lub dwustopniową klimatyzacją Mamie Terrace, PK, przekaźnik bezprzewodowy. Jedna jednostka wychodzi na zewnątrz, można go dosłownie zamontować na zewnątrz. Jeśli zamontujesz go na zewnątrz, zdecydowanie sugerowałbym, mimo że dają Ci tutaj bardzo, bardzo ładną, małą gumową przelotkę, położyłbym tam odrobinę silikonu, aby upewnić się, że jest odporny na warunki atmosferyczne. No to pójdzie na zewnątrz. Podłączasz dwa przewody, zasilasz to, a następnie wyprowadzasz cztery przewody do pompy ciepła lub dwustopniowej klimatyzacji i jesteś złoty. Ten montuje się w pobliżu pieca, na zewnątrz pieca. Poszedłbym wyżej, aby upewnić się, że fale radiowe mają szansę na przejście z punktu A do punktu B. Więc ten przewód jest wewnątrz. Ten idzie na zewnątrz. Inną dobrą opcją, którą bym zrobił, jest to, że jeśli jest to wykończona piwnica i masz jakiś sposób, aby dostać się do piwnicy, może to być mała szafa, może to pomieszczenie gospodarcze, w którym nie można pociągnąć nowych przewodów, ale zdecydowanie można zamontować to wewnątrz, a następnie wyprowadzić przewody do urządzenia i chronić je przed warunkami atmosferycznymi. Tak właśnie bym zrobił, ale jest on przeznaczony do użytku na zewnątrz. Ponownie, nałożyłbym trochę silikonu. Dlaczego więc ktoś miałby tego potrzebować? Ponownie, dwustopniowy AC. Tak naprawdę nie da się tego wyregulować. Możesz po prostu wskoczyć na wysoki poziom, co oznacza, że wydałeś pieniądze na dwustopniową klimatyzację i nie wykorzystujesz jej w pełni. Pompy ciepła, ponownie pompy ciepła, musimy wysłać więcej sygnałów, a następnie potrzebujemy sygnału z pompy ciepła powracającego z powrotem. Kiedy przechodzi w tryb odszraniania, aby włączyć trochę ciepła, więc ten sterownik może zrobić to wszystko i ponownie pozwala na odszranianie. Więc to będzie idealnie pasować do ponownie, jeśli mówisz, ok, świetnie, teraz mogę mieć wystarczająco dużo przewodów między piecem a jednostką zewnętrzną lub centralą wentylacyjną a jednostką zewnętrzną lub Uniko i jednostką zewnętrzną. A co z przewodami między tym urządzeniem a termostatem?
Poniżej znajduje się link do filmu na temat sterowników I.O. Są to inteligentne moduły przewodowe. Pobiera dwa przewody i zamienia je w 7. Więc tak naprawdę między tym całym pakietem mamy wszystko pod kontrolą. Bez względu na to, co robisz, mamy wszystko pod kontrolą. A piękno, ponownie, polega na tym, że możesz użyć swojego Nest, możesz użyć swojego Ecobee, możesz użyć swojego termostatu White Rogers, możesz użyć swojego termostatu Honeywell. Nie ma znaczenia, jaki masz termostat. Niezależnie od tego, co termostat każe zrobić, zostanie to wysłane na zewnątrz. Dzięki temu, niezależnie od posiadanego termostatu, mamy możliwość wykonania większej liczby przewodów. To bezprzewodowy przekaźnik plus, jest czterokanałowy. To idealne rozwiązanie teraz, gdy pompy ciepła są i pozostaną na rynku. Brian Gillespie, Able Distributors. Dziękuję.